Cześć wszystkim, witajcie ponownie w drugiej części retrorecenzji. Dziś razem przeniesiemy się na początek lat dziewięćdziesiątych, a konkretnie do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, kiedy to pojawił się Panasonic R X F T sześćset. Przedstawiciel przystępnych cenowo, ale już lepiej wyposażonych modeli. Radiomagnetofony, które nazywaliśmy bliźniakami albo jamnikami, miał w tamtych czasach praktycznie każdy. Była to popularna konstrukcja już od lat osiemdziesiątych, umożliwiająca łatwe kopiowanie kaset, a jednocześnie na tyle przystępna cenowo, że mógł sobie na nią pozwolić zwykły człowiek. Można je było spotkać praktycznie wszędzie, w pracy, w pokojach dziecięcych i w salonach. Pod względem designu w porównaniu z latami osiemdziesiątymi zaszło sporo zmian, a model sześćset jest na to świetnym przykładem. Żadnego kanciastego designu w stylu pudełka po butach, przeciwnie, obudowa jest zaokrąglona, przyciski magnetofonu są wpuszczone i mają ten sam kolor co reszta urządzenia. Jednocześnie jednak zachowuje ostry styl początku lat dziewięćdziesiątych. Konstrukcja ogólnie solidna, wykonana z twardego plastiku. Zresztą jeździliśmy z nimi na działki, do domków letniskowych, na zielone szkoły, a nawet na imprezy za miastem. I w większości przypadków te urządzenia bez problemu to wszystko przetrwały. Wyposażenie przyciąga uwagę przede wszystkim cyfrowym tunerem, dodatkowo z automatycznym strojeniem. Jak na tamte czasy to luksusowe wyposażenie. W pamięci można zapisać aż dwadzieścia cztery stacje, z czego dwanaście to F M, a kolejne dwanaście to fale średnie. Ale już wtedy były one na śmietniku historii. Dalej mamy klasyczny podwójny magnetofon kasetowy, oczywiście sterowany ręcznie. Cieszy przynajmniej pełny autostop, czyli po otworzeniu lub przewinięciu taśmy kaseta się wyłącza, oraz ręczne wyszukiwanie kolejnej piosenki z charakterystycznym dźwiękiem podczas przewijania. Tak, dokładnie tak to brzmiało. Jeszcze jednej funkcji nie wspomniałem, a jest nią High Speed Dubbing. Pozwalała ona zrobić kopię o pięćdziesiąt procent szybciej, ale na jakości dźwięku to naprawdę nie zyskiwało. Ale was i tak pewnie najbardziej ciekawi, jak to właściwie gra. sześćsetka ma dwudrożne głośniki stereo i byłem nimi naprawdę zaskoczony. Oczywiście nie oczekujcie jakiejś totalnej rewelacji, ale w porównaniu z dzisiejszą techniką, te tańsze głośniki Bluetooth za około dwa, powiedzmy trzy tysiące koron, najczęściej bije na głowę zarówno pod względem jakości, jak i głośności. Ponadto wyposażono go w mechaniczny korektor dźwięku i przycisk wzmacniający basy. Zdecydowanie polecam. No i odbiegając od tematu. Czy zauważyłeś, że im tańszy przedmiot, obojętnie czy to odtwarzacz, czy słuchawki, tym większe marki megabassów? Do dziś się to nie zmieniło.
Z pozostałego wyposażenia warto wspomnieć jedynie o wejściu Sync. Możesz więc znowu zrobić z niego głośnik Bluetooth. Trzeba go zasilić ośmioma dużymi bateriami typu L R dwadzieścia, a dodatkowo jeszcze dwoma paluszkami, żeby zachować pamięć stacji radiowych i żeby działał wyświetlacz. A jeśli nie chcecie zostawiać majątku u pana Duracella, polecam raczej podłączyć go do gniazdka. Sześćsetka jest typowa dla swoich czasów i tak trzeba ją traktować, chociaż dźwięk jest naprawdę przyzwoity. Nie powali was jednak na kolana. Poza typowymi problemami z gumkami w magnetofonach kasetowych, o żadnych poważnych usterkach nie słyszałem. Czy nadaje się do użytku także dziś? Na to pytanie autor tego filmu nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Chcecie tylko od czasu do czasu odtworzyć stare taśmy? W takim przypadku sprawdzi się znakomicie. Może służyć jako radio w kuchni, garażu albo warsztacie. Jeśli dodatkowo stoi tam na przykład Faworit albo Felice, będą się świetnie uzupełniać. Jeśli nie masz z nim nostalgicznych wspomnień, nie stawiałbym go w salonie. Można znaleźć ciekawsze modele i z lepszym dźwiękiem. Najlepiej zachowane egzemplarze sprzedają się zwykle za około tysiąc trzysta złotych, ale być może uda się je znaleźć jeszcze taniej. Nie widzę w nim raczej inwestycji. Wyprodukowano ich po prostu bardzo dużo i poza cyfrowym tunerem nie wyróżnia się niczym szczególnie ciekawym. Ale z drugiej strony, jako tanie retro sprawi radość i na pewno nie wydasz na niego fortuny. Niektóre egzemplarze przetrwały u wielu osób. Napiszcie w komentarzu, czy macie taki sprzęt. A jeśli podobało wam się to wideo, proszę, zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia następnym razem przy kolejnej recenzji. Cześć!